Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora i dzisiaj zapraszam na króciutki odcinek o przepikowaniu papryk do doniczek, w których będą rosły. Tutaj widzicie moje papryki i zacznę je wyciągać przy pomocy łyżki, widelca bądź noża i ziemię dosypuję i paprykę sadzi się, pikuje się na taką samą głębokość jak rosły, delikatnie może być głębiej, ale nie bardziej niż rosły, można powiedzieć, i nie tak jak pomidory, bo pomidory sadzimy, pikujemy głębiej. Doniczki Wam pokazałem. Teraz ziemię. Ja używam takie gotowe podłoże do pomidorów i warzyw i sobie tą ziemię przysypię do miski, żeby było mi łatwiej. Jeszcze ją przerobię. Wybiorę ewentualnie jakieś tam twarde rzeczy, które tam mi będą przeszkadzały. No i będę uzupełniał te doniczki. Tak moje pikóweczki papryk wyglądają. Jedne są większe, drugie mniejsze. Odrobinę ziemi do tej doniczki sypię. Wkładam tą moją paprykę i uzupełniam ziemią. Żadna filozofia. O, troszkę to ugniatam, żeby ona stała, żeby się nie wygibała. Zaraz Wam pokażę. Troszeczkę dosypię. I tak już właśnie wygląda przepikowana papryka. Jeszcze jedną Wam pokażę. Oczywiście wygodnie Wam będzie postawić taką doniczkę na stoliku. Nie będziecie ją musieli trzymać w rękach, ale żeby pokazać Wam, o, troszkę tylko ugniatam, na tyle, żeby ta ziemia nie była taka całkiem luźna, żeby ta pikóweczka stała. Ok. Tak to wygląda. I już mam dwie zrobione. No i tak będę postępował ze wszystkimi moimi pikóweczkami, które tutaj mam. I to wszystko. Troszkę je zaraz podleję. Taki króciutki dzisiaj filmik, bo o pikowaniu pewnie naoglądaliście się wiele filmów. Ja też chciałem dołożyć swoją cegiełkę do tego, jak ja to robię, bardzo prosto. To tylko tak informacyjnie. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmików i do zobaczenia.